Siemanko, tutaj Ares. O, to jest drugi vlog. Tak, dzisiaj porozmawiamy o harcerstwie. Czym jest harcerstwo? Harcerstwo to jest, można powiedzieć, mała rodzina, w której są sami chłopacy, dziewczyny, tak, wszystko. I to jest niby ma-, to jest mała rodzinka, tak, w której każdy się wspiera, poma-, pomaga i coś fajnego organizują zazwyczaj. E, tak, jeszcze bym prosił Tiger dwa pięć dziewięć, tak, żebyś nie spamował, że rób ciągle filmiki ze zbiórek, bo na razie nie mam jak zrobić tych filmików ze zbiórek, bo nie mam zbiórek teraz. Mam, jest, mamy wolne, tak, do siódmego, więc dopiero tak za dwa go-, dwa tygodnie dopiero będzie pierwsza zbiórka. Więc trudno mi powiedzieć, tak, że teraz nie będą zbiórki, tylko takie vlogi. Tak, może co tydzień będę robił, jak będę miał fenę. Tak, więc dopiero wtedy będę robił. Tak, jak chcesz, to nawet sam możesz przyjść mi pomóc robić te filmiki ze zbiórek. Tak, jak będziesz chciał, to przyjdź o szesnastej pod sto pięćdziesiątą drugą. Tak, sam. Dobra, nieważne. E, co jeszcze? No, tyle będzie, tak? Co jeszcze mogę powiedzieć o harcerstwie? Że jestem harcerzem? Jestem. Mam mundur. Tak. Jestem z szesnastki. Z szesnastej warszawskiej drużyny harcerzy imienia Zawisza Czarnego Grunwald. I jeszcze mogę o niej powiedzieć coś takiego, że jest najlepszą drużyną w Rzeczypospolitej, tak? Ma naj-, najwyższy tytuł. Wszystko wygrywamy po kolei, wszystkie zloty, biwaki, wszystko. Tak, nasza drużyna jest najlepsza. Nie chcę promować, będę promował moją drużynę, bo co to? Tak, więc zapraszam. Dobra, to już będzie na koniec, to już koniec. I nic już więcej nie powiem, bo nic nie mam do roboty, tak. Dobra, to będzie koniec. Poproszę minimum max dwadzieścia łapek w górę na motywację. Tak, poproszę. Dobra, i dziękuję za uwagę. Siema.